Większość mężczyzn przechodzi przez życie myśląc, że żeby zaimponować kobiecie, musi mieć gruby portfel, kaloryfer na brzuchu albo gadkę jak z Hollywood. Ale co jeśli powiem ci, że prawdziwy klucz do przyciągania kobiet leży w zrozumieniu ukrytych psychologicznych wyzwalaczy, słabości, o których często same nie mają pojęcia. Kobiety, tak samo jak mężczyźni, mają podświadome pragnienia, wrażliwości i emocjonalne reakcje, nad którymi nie zawsze panują. Gdzie leży problem? Większość mężczyzn nie ma pojęcia, jak je rozpoznać, ani jak wykorzystać je na swoją korzyść. Dziś zagłębimy się w 7 ukrytych kobiecych słabości, które gdy już je zrozumiesz, na zawsze zmienią sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z kobietami. Zaczynajmy. Numer 1. Kobiety nie potrafią oprzeć się mężczyźnie, który potrafi odejść. Chcesz być facetem, o którym nie może przestać myśleć? Odejdź, jakbyś jej nie potrzebował. Jedna z największych ukrytych słabości kobiet to ich emocjonalna reakcja na stratę. To prosta psychologia. Ludzie cenią to, czego boją się stracić. A co robi większość facetów, gdy kobieta się oddala? Zaczynają gonić, błagać, nadmiernie się tłumaczyć, ale w ten sposób wysyłają jeden jasny sygnał. Potrzebuję cię bardziej niż ty mnie. Jestem zależny od ciebie. Kiedy kobieta to wyczuje, natychmiastowo i permanentnie traci zainteresowanie. I nie ma się co dziwić, pokazali desperację, a to jest absolutny kataklizm atrakcyjności w oczach kobiety. Błagam, wybierz mnie, bo bez ciebie nie istnieję. To nie romantyzm, to polanie ogniska wodą i oczekiwanie, że zrobi się cieplej. Natomiast po drugiej stronie barykady jest on, facet, który nie błaga, nie goni, nie pisze 10 wiadomości z przemyśleniami. On po prostu odchodzi w ciszy, bez fochów, bez gier, bez cienia emocjonalnego szantażu. I właśnie w tej ciszy mówi najwięcej, komunikuje najwyższy poziom pewności siebie, podprogowo przekazuje. Nie jestem zdesperowany, mam wybór i swoje życie, znam swoją wartość i nie zależy ona od twojej walidacji. Gdy zrozumie, że naprawdę odejdziesz, jeśli nie będzie cię szanować, grać w gry lub wycofa się, automatycznie coś w niej się przełącza. Bo w tym właśnie momencie przestajesz być gwarancją i pojawia się strach. Dopiero wtedy zaczyna się prawdziwy wysiłek z jej strony, ponieważ nikt nie porusza się szybciej niż osoba, którą goni strach. Bądź bezwzględny, nie tolerujesz gier, nie akceptujesz braku szacunku i nie zostajesz tam, gdzie jesteś traktowany jak opcja. Nie przypomnienie, nie czuła wiadomość, tylko subtelny przekaz, że w każdej chwili możesz odejść i już nie wrócić. To nie chłód czy manipulacja, to czysta pewność siebie i standard, który sobie wyznaczasz. Zasada jest prosta, bądź gotów odejść, a nigdy nie będziesz musiał gonić.
Numer 2. Kobiety są przyciągane przez to, czego nie mogą mieć. To niepodważalna prawda o ludzkiej naturze. Cenimy to, co rzadkie i trudne w zdobyciu. Wyobraź sobie, że każdy jeździ Ferrari i ma sześciopak na brzuchu. Jest to łatwo dostępne. Zero wysiłku, zero potu. Po tygodniu nikogo by to nie obchodziło, bo coś, co ma każdy i jest łatwe w zdobyciu, przestaje mieć wartość. Sześciopak imponuje, bo jest trudny w zdobyciu. Ferrari robi tak potężne wrażenie, bo tylko nieliczni mogą je mieć. Pożądanie jest wypadkową rzadkości i trudności w pozyskaniu. Z kobietami jest dokładnie tak samo. Ich umysł nieświadomie przypisuje większą wartość temu, co niepewne, niedostępne, rzadkie i trudne w zdobyciu. Jeśli jesteś zbyt dostępny, zbyt oczywisty, ciągle na każde zawołanie, to tak jakbyś był rozdawany za darmo na rogu ulicy. Miło, ale nikt nie staje w kolejce. Kobiety lgną do mężczyzn, których nie mogą mieć w pełni. Mężczyźni zbyt dostępni czy zbyt oczywiści w swoim zainteresowaniu emanują desperacją, przez co tracą na wartości w jej oczach. Może docenić ich uwagę, ale nie będzie ich gonić. Z kolei ci, którzy tworzą dystans i aurę tajemnicy, uruchamiają w niej pragnienie, by się zbliżyć i zamknąć ten dystans. To właśnie dlatego kobiety często szaleją na punkcie tych, którzy wydają się obojętni lub trudni do rozszyfrowania. Nie dlatego, że lubią być ignorowane, ale dlatego, że ich podświadomość przypisuje większą wartość temu, co niepewne. Jak to wykorzystać? Nie bądź zawsze dostępny. Spraw, by zastanawiała się, kiedy znowu cię zobaczy. Zachowaj niezależność. Miej życie, które nie kręci się wokół niej. Odkrywaj się powoli, nie zdradzaj wszystkiego od razu. Pozwól jej poznawać cię z czasem. W momencie, gdy poczuje, że zdobyła cię całkowicie, jej zainteresowanie zaczyna wygasać. Ale jeśli nigdy nie pokażesz jej całej talii, zawsze zostanie z pytaniem, co dalej. I właśnie to pytanie będzie źródłem jej fascynacji. I teraz skup się, bo to moment, w którym większość facetów robi karygodny błąd. Siedzisz sobie i myślisz, skoro już znam tę strategię, wystarczy, że się pobawię w niedostępnego i ona będzie moja. Więc co robisz? Odpisujesz po 8 godzinach. Udajesz, że jesteś zajęty. Piszesz, że nie masz czasu, podczas gdy tak naprawdę siedzisz i grasz albo przewijasz media społecznościowe. Kategoryczne nie, to by była żałosna manipulacja. I może i działa, ale co najwyżej do pierwszego razu, gdy wyjdzie na jaw, że jesteś po prostu gościem, który udaje wartość, zamiast ją reprezentować. Brak twojej dostępności ma być prawdziwy, niewystudiowany. Masz naprawdę nie mieć czasu, bo budujesz swoje życie. Masz pasję, masz cele, masz dyscyplinę.
Nie grasz chłodnego, tylko jesteś zajęty stawaniem się lepszym sobą. To dlatego faceci o wysokich priorytetach są tak szaleńczo pożądani. Nie muszą udawać deficytu. Oni sami w sobie są deficytem. Kobiety lgną do nich nie dlatego, że są niedostępni z wyrachowania, ale dlatego, że są niedostępni z powołania. Nie symuluj siły, bądź silny. Nie udawaj, że masz misję, żyj misją. Nie ustawiaj kobiet na piedestale, ustaw na nim swoją przyszłość. Wtedy nie będziesz musiał się zastanawiać, co napisać, czy może zniknąć na kilka dni. Bo twoja rzeczywistość sama w sobie będzie manipulować kobiety na twoją korzyść. Numer 3. Paradoks wrażliwości. Zbyt dużo i kobieta widzi cię jako słabego. Zbyt mało i postrzega cię jako emocjonalnie niedostępnego. Kobiety są podatne na urok mężczyzn, którzy rozumieją ten paradoks. Tych, którzy potrafią się otworzyć, ale w sposób, który nie odbiera im siły. Często powielany błąd mężczyzn to przekonanie, że kobiety chcą, by byli stale emocjonalnie otwarci. To nieprawda. Kobiety chcą głębokiej więzi, ale odpychają je mężczyźni, którzy zbyt mocno się uzewnętrzniają, narzekają lub szukają u nich emocjonalnej walidacji. Kluczem jest selektywne okazywanie wrażliwości, bo nie chodzi o to, żebyś był zimny jak skała i nie chodzi też o to, żebyś zalewał ją swoimi problemami. Chodzi o to, żebyś miał emocje, ale panował nad nimi, żebyś dzielił się trudnościami, ale dopiero po tym, jak je pokonałeś, żebyś odsłaniał się stopniowo, nie od razu. Jeśli twoje otwieranie się polega na tym, że robisz z niej swoją terapeutkę, to nie budujesz bliskości, budujesz zależność. A ona nie przyszła tu po pacjenta, tylko po partnera. Myślisz, że im więcej wywalisz z siebie, tym bardziej ona ci zaufa. Ale zaufanie nie rodzi się z chaosu, tylko z kontroli nad chaosem. Nie pokocha cię mocniej za twoje łzy, a zacznie się zastanawiać. Skoro ten facet nie potrafi sam siebie utrzymać emocjonalnie, to co będzie, gdy ja będę w potrzebie? Natomiast mężczyzna, który rozumie paradoks wrażliwości, tworzy wyjątkową dynamikę. Sprawia, że kobieta czuje się wyróżniona, gdy się przed nią otwiera, ale nigdy nie robi tego z pozycji słabości. Otwierając drzwi do swojego świata tylko wtedy, gdy on sam zdecyduje, bez potrzeby użalania się nad sobą, tworzy atmosferę, do której ona będzie chciała wracać. Kobiety chcą mężczyzn, którzy mają siłę, by być wrażliwymi, ale zarazem kontrolę, by robić to w sposób, który ich nie przytłacza. Spraw, by czuła się wyjątkowa, bo dopuściłeś ją bliżej niż innych, ale nigdy, żeby czuła, że to na niej spoczywa twoja emocjonalna stabilność.
Numer 4. Mężczyzna z misją to jej kryptonit. Największą słabością kobiety nie jest wygląd mężczyzny, jego pieniądze, ani nawet jego urok, tylko jego cel. Kobiety instynktownie lgną do mężczyzn, którzy są napędzani przez coś większego niż oni sami. Mężczyzna z jasno określoną misją, czy to budowanie biznesu, opanowanie jakiejś umiejętności, czy osiągnięcie osobistego celu, automatycznie staje się magnetyczny. Dlaczego? Ponieważ cel tworzy skupienie, dyscyplinę i niezależność, a to cechy, którym kobiety nie potrafią się oprzeć. Błąd, który popełnia większość mężczyzn, to uczynienie z kobiety swojej misji. Stawiają ją na pierwszym miejscu, dając jej poczucie, że jest jedynym, co się liczy. Ale ironicznie, to zabija atrakcyjność. Kobiety nie chcą być centrum twojego świata. One chcą wejść do świata, który już istnieje i ma sens bez niej. Mężczyzna z misją nie czeka z niecierpliwością na jej wiadomości. Nie rzuca wszystkiego tylko dlatego, że ona dzwoni. On ma co robić. Jest zajęty realizacją własnej wizji i to czyni go nieodpartym. Więc zapytaj siebie, co budujesz, co cię napędza, co tworzysz, gdy nikt nie patrzy. Bo jeśli nie masz kierunku, ona odejdzie szybciej niż się pojawiła. Numer 5. Kobiety są zaprogramowane, by cię testować. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że kobiety nieustannie ich testują. To nie fochy, to nie zła energia, to podświadomy biologiczny radar szukający siły, stabilności i bezpieczeństwa. Kobieta może kwestionować twoje opinie, by zobaczyć, czy potrafisz się ich trzymać. Udawać obojętną, by zobaczyć, czy zareagujesz niepewnością. Zniknąć na 6 godzin, żeby zobaczyć, czy nie wysmarujesz w panice jej ścianę wiadomościami. To nie jest gra, to filtr. I jeśli go nie przejdziesz, wylatujesz z systemu. Bo gdy kobieta widzi, że jesteś reaktywny, zbyt emocjonalny, chwiejny, jej podświadomość mówi jej jedno: to nie jest dobry wybór. Jak do tego podejść? Nigdy nie reaguj emocjonalnie na test kobiety. Zachowaj spokój. Uśmiechnij się, jakbyś znał wynik meczu, zanim się zaczął. Jeśli cię kwestionuje, odpowiedz z pewnością, nie defensywą. Jeśli się oddala, nie goń za nią. Pozwól jej wrócić. Mężczyzna, który przechodzi kobiece testy, zyskuje niedocenioną wartość w jej oczach. Pamiętaj, testy to znak zainteresowania, ale zdanie ich to jeden z biletów do jej szacunku. Więc jeśli cię testuje, to dobry znak. Po prostu nie zawal.
Numer 6. Kobiety mają obsesję na punkcie mężczyzn, których trudno rozgryźć. Kobieta nie myśli dniami i nocami o tym, co już wie. Myśli o tym, czego nie może rozszyfrować, o facecie, którego emocjonalna mapa ma białe plamy. Jeśli wie dokładnie, co czujesz, co myślisz, gdzie jesteś i co robisz, nie musi nic odkrywać. A jeśli nie musi odkrywać, przestaje gonić. To nie znaczy, że masz grać w gierki. To znaczy, żebyś zawsze utrzymywał element tajemnicy i nieprzewidywalności. Facet, którego można odczytać z kilometra, zawsze odpisuje natychmiast, zbyt wcześnie wyznaje uczucia oraz ciągle szuka potwierdzenia i zapewnień. Z drugiej strony mężczyzna, który zna reguły gry, tworzy atrakcyjność, nie będąc otwartą księgą. Utrzymuje zaangażowanie kobiety, będąc wybiórczym w tym, czym się dzieli. Nie wygarnia całej swojej duszy na trzecim spotkaniu. Odpowiada, gdy ma przestrzeń, nie od razu. Jego energia to spokój z nutą nieprzewidywalności. Ciekawość napędza pożądanie. Jeśli ona zawsze wie, co się wydarzy, zainteresowanie spada. Mężczyzna, który wie, jak działa wyobraźnia kobiety, nie musi mówić dużo. Wystarczy, że zostawia niedopowiedzenia i nagle ona nie może przestać o nim myśleć. Numer 7. Siła pewności emocjonalnej. Kobiety pragną jednego ponad wszystko – emocjonalnej pewności. Nie pieniędzy, nie urody, nie słodkich tekstów, a pewności. Kobieta chce czuć się emocjonalnie bezpieczna przy mężczyźnie. Nie chodzi tylko o namiętność czy ekscytację. Kiedy życie wali się na głowę, ona nie chce faceta, który panikuje razem z nią. Chce skały. Kogoś, kto niezależnie od burzy stoi spokojnie, jakby znał finał tej historii. Jeśli musi cię psychicznie ratować, jeśli to ty jesteś tym rozchwianym i niepewnym, cała atrakcyjność znika w sekundę. Role się odwracają, a polaryzacja zostaje zaburzona. Ona staje się tą silną, a ty dzieckiem, którym trzeba się opiekować. Zamiast tego ucieleśnij stoicką pewność siebie. Bądź jej emocjonalną kotwicą. Kiedy ona testuje twoje granice, ty jesteś spokojny. Kiedy życie wali pięścią w drzwi, ty je otwierasz z cichą pewnością siebie. Nie musisz mieć gotowego planu, nie musisz wiedzieć, jak z tego wyjść. Ale jedno musisz umieć zawsze – pozostać spokojnym i nie pękać. Kiedy ona się rozsypuje, ty nie możesz lecieć razem z nią. Ona nie potrzebuje twojego strachu, nie potrzebuje twojej paniki, potrzebuje twojej obecności, twojego spokoju, twojego komfortu, twojej emocjonalnej siły. Kobieta pragnie poczucia bezpieczeństwa, a ono bierze się z twojej zdolności do regulowania własnych emocji, niezależnie od sytuacji. Między innymi dlatego w moich materiałach nieustannie powtarzam: buduj swoje własne imperium, rozwijaj stoicką postawę i łaknij rozwoju.
Bo wtedy nie musisz udawać, że nie panikujesz. Po prostu naprawdę tego nie robisz. Jesteś wzorcem mężczyzny, którego postawa nie tylko buduje bogate, pełne życie, ale też naturalnie przyciąga kobiety bez potrzeby zakładania maski. Jeśli znalazłeś wartość w tym filmie, zostaw subskrypcję, by otrzymywać więcej mądrości na temat opanowania życia i sztuki przyciągania. Pozostań silny, skupiony i nigdy nie goń. Do następnego razu.